Jedyne co sensowne według mnie. Niżej, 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 niżej. Albo na dach i po cichu siedzimy. Połóżmy się. Jest gość, jest gość. Położyłem drugiego, położyłem drugiego. Tutaj leży drugi. I został nam jeden. Został nam jeden. Dobra, poszedł. Nie żyją. Powiem ci przepięknie, no to mi się kurwa podobało. Ktoś leci. Jest Mosin. Ale ich porobiliśmy. Mam 2 kile.